Siema, tu Filip Wrzosek, HillBomber Longboard. Pokażę Wam dzisiaj kilka fajnych triczków longboardowych, takich początkowych. Dzisiejszym trikiem jest trzysta sześćdziesiąt. Robimy cały obrót wokół swojej osi. Na początek robimy sto osiemdziesiąt, łapiąc ciężar ciała na fejki i szybko przekręcamy się z powrotem, żeby wrócić na swoją nogę.
Super. Mamy to, Filip.